Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cytrus, a to jest kolejny odcinek z gry Syberia. I wiecie co, wiem jak już e, <laughs> uruchomić ten cały automat śmieszny. Szczerze dziwię się, że jak przymierzałem już te koła zębate, to nie wpadłem na pomysł, żeby po prostu klucza użyć. <laughs> Więc no, brak słów. Ale wiecie, najprostsze rozwiązanie, miałem klucz przy sobie, wszystko to jednak się tego. Ale dobra. Drabina elegancko już e, się rozłożyła, teraz trzeba wejść pewnie na ten dach i coś tam na strychu zrobić. Ale co to kurczę, nie mam pojęcia. Dobra, no właśnie, przez okno jakieś tam. Raczej drzwi tutaj by nie było. Dobra, gdzie my teraz możemy iść? W lewo albo w prawo? Dobra, chodźmy może najpierw w lewo. E, o, można wziąć sobie coś z biurka. Co to kałama? Anna, co to? Jakiś dziennik jej. E, nie chcę mi się w sumie czytać, wiecie? Jeśli mam być szczery. Dużo tego do czytania, a pewnie nam z tym nic nie pomoże raczej. Eee, f, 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 f. Dobra, przejdźmy jeszcze tutaj. Coś tu jest do dotknięcia? O! Jest coś? A, żaróweczka! <laughs> No spoko. O, Momo.
Mamut. Narysujesz mamuta dla Momo?
Momo, to ty? Ach, ale mnie przestraszyłeś.
<laughs> Możesz ty, trzeba z nim jeszcze pogadać chyba. Dobra, gadamy, co tam masz do powiedzenia?
Co taki mały chłopiec jak ty tutaj robi?
Momo chce obraz mamuta, tak jak Hans malował.
Wybacz, nie mam przy sobie zdjęcia mamuta.
To papier, to ołówek. Weź i rysuj, Momo chce mamuta.
Nie poddajesz się łatwo, prawda?
Dobra, młody mi dał jakiś ołówek i papierek, tak?
Momo, muszę teraz iść, ale zobaczymy się później, dobrze?
A teraz tak, ołówek i papier. Samego raczej go nie mogę użyć. Na nim też nie. Dobra, trzeba gdzieś coś szukać w tych dwóch pokojach, co nas na jakiś ślad naprowadzi. Tutaj raczej się chyba nic nie da. Teoretycznie na biurku powinniśmy rysować, ale... O! Czekajcie! Coś trzeba... Jest i nasz mamut! Ha, ha, ha. No dobra. Ale to jakiś wyskrobany, kurczę felek, to my teraz musimy to jakby ołóweczkiem go odszkicować, tak? No tylko fajnie, że ona malowała nawet poza tym. Poza papierem, ale... Dobra, jest piękny. To co teraz trzeba chyba Momo to go zwrócić, dać? No dobra, młody, chciałeś mamuta, <laughs> mamy mamuta. Trochę żeśmy go odbili, ale...
Dobra. Pogadajmy z nim.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
I...
Momo słucha.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Momo,
Gdzie ja mam teraz niby tego mamuta? O, jest. Dobra, rysunek mamuta i dajemy mu. Masz, młody, i ciesz się tym słonim. Co on się cieszy, czy co, co on tak wierzga? No, od razu skitrał.
Momo dziękuję, Momo się cieszy, chodź. Za Momo idź. Momo pokaże tobie sekret.
O, proszę. No to przynajmniej teraz mam przewodnika. Mam nadzieję, że przez jakiś czas będzie nam tutaj wszystko pokazywał. Ja aż tak nie będę musiał się wysilić tutaj z, z tymi wszystkimi naszymi zagadkami. No wchodź tutaj, Kate, na te krzesełeczko i... Okej, on poszedł tędy. Biegnij, biegnij. Ale się pytanie, gdzie on kurde pobiegł? Tutaj go jeszcze nie ma. Czyżby go trzeba było gdzieś... O, jest, dobra. No, co tam masz dla mnie do pokazania, mistrzu? Widzę twój beret. Czyli trzeba wyjść, mi mówisz, tak? Do miasta iść. No dobra. To chodźmy do miasta. I Momo jest tutaj. Okej. Ale oni biegają tak normalnie jak, nie wiem, w łyżwach jakby chcieli się rozpędzić. Tak na boki strasznie. No ale... Sprint to sprint, nie? Dobra, zgaduję, że trzeba jechać tutaj dalej, iść. Dalej Moma nie widzimy, więc trzeba prosto przed siebie. Dobra. Jeszcze kurczę felek. Jaki on chciał nam sekret pokazać? Zaraz się okaże, że w ogóle żeśmy go gdzieś zgubili, kurczę, a w ogóle bym się nie zdziwił, szczerze powiedziawszy. Nie, jest Mono. Dobra, Momo, chodź tutaj. Mów, co tam chcesz nam powiedzieć. Bramę rąbaną otwiera koszówek. Skąd on miał kluczyk? Ja chciałem wejść, to jakoś nie mogłem. A on podchodzi, o, na legalu. No dobra. To my też. Maćka, gdzie on nas kurczę prowadzi? Jakiś sekret chce nam pokazać, ale... Dobra, dalej, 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 pani Kate. Ale fajne kurczę widoczki. Ja pierdykam, niby tylko most, niby trochę wody, a zarąbisty.
Ale fajna lokalizacja, kurczę. Zarąbiste. Biorąc pod uwagę, że to jest graficznie osiemset na sześćset, taka rozdzielczość to szczerze nie wygląda. No może jak się tak na postać przyjrzymy, ale same tło. No dobra, chodź tutaj. Jakimiś dróżkami, kurczę, felek, zagajnikami, no no. Dobra, przez most teraz, o ile dobrze widzę, jakiś drewniany trzeba iść, tak. Ale on nam uciekł, kurczę, felek, strasznie daleko, no. Ten Momo. Weź dogoń teraz, kurczę, gówniarza. O, łódka. Co do łódki mamy iść? Nie. Nie, mamy co? Czekaj, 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 czekaj. Coś tu jest. Jakieś wiosło chyba.
Szkoda, że porzucono tę łódź. Jest cała podziurawiona. Szkoda, że porzucono tę łódź.
Aha, dobra. Czyli idziemy dalej brzegiem tego jeziora może. No, zobaczymy. Momo, gdzie ty jesteś? O, dobra, jest Momo. Zobaczymy, co teraz nam mam powiedzieć. No, gadaj, mistrzu. Co tam dalej?
Uff, tu jesteś, Momo. Zabrałeś mnie na ładny spacerek, ale za to muszę ci powiedzieć, że tu jest przepięknie.
Momo chodzi tu często. Momo lubi chlapanie wodą.
O ty proszę, dobra. No to misja.
Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Mamut to zabawka w jaskini. Ważne dla Hansa, ważne dla Anny. Anna mówiła.
Jaskinia? Jaka jaskinia? Gdzie?
Momo nie jest kłamczuch.
Eee, no, no wiem, że nie kłamiesz, tylko gdzie jest ta jaskinia?
Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Mamut to zabawka w...
A.
Jaskinia.
Momo nie...
Momo.
Dobra, czyli trzeba iść tutaj już. No, tu jakieś rzeczy są, jakaś kolejna lokalizacja, on tutaj będzie jakaś jaskinia. Czekajcie, trzeba jakąś zaporę chyba przekręcić, nie? Nie.
A!
O!
To chyba jest zepsute. Ktoś musi mi pomóc.
Coś nie wyszło. No dobra, wracamy do Momo, może on nam przynajmniej pomoże, a nie takiego przyjdzie i tylko powie o jakiejś jaskini i nic dalej. Dobra, stąd żeśmy... Nie, tutaj trzeba iść chyba, bo stąd żeśmy nie przyszli, więc tu jest jakieś przejście. Najwidoczniej. Które prowadzi w sumie nigdzie, chociaż nie jest.
Tędy nie przejdę.
Nie, jednak nie. Dobra, spoko. Czyli ten nie da rady, no to prosimy Momo o pomoc. Może on będzie taki siłacz, że tą zaporę jakoś weźmie.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Podniesie.
Momo słucha.
Weź mi pomóż.
Pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
O, no, zapora.
O, Momo silny.
Ta, silny, kurczę. No zobaczymy.
<laughs> No, ciągnij. <laughs> No nie, znaczy się pchaj. No co za... Jaki gość!
Ups.
Jaki... Połamał? No pięknie, teraz co ja mogę?
Wygląda na zepsute.
Mogę to podnieść? Mogę. No serio, że też to włożysz pod koszulę? Okej. <laughs> Fajnie. To chcę teraz to naprawić. Nie da się? Oż ty kurcze. Wiecie co? Idziemy do tamtej łódki, bo tu chyba jakiegoś nowego kija trzeba, bo tu jest jakoś tak dziwnie pęknięte. Więc może ten kij już jest złamana dźwignia bezużyteczna. A z kolei tam jakiś kij żeśmy mogli podnieść przy tej całej e, łodzi. Także chodźmy. Tutaj, tu, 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 tu. I bierzemy. Haha, da się! No, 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 dawaj, dawaj. Nie sięgniesz?
Mogłabym użyć jednego z wioseł jako dźwigni, ale jak mam do niego dosięgnąć?
Aha, czyli teraz dźwignię robisz za taki jakby przedłużacz. O, i teraz powinno być ok. Teraz powinnaś normalnie sięgnąć nalajć. O właśnie. Pięknie. No dobra, podnieś teraz to, nie?
Fu, to wiosło jest całe brudne i mokre.
Ojeju, no w końcu było w wodzie.
Fu, to wiosło jest całe brudne i mokre.
Czyżby trzeba było do tego Momo zatrudnić?
Fu.
Dokładnie. Bo raczej nie mam czym wytrzeć, nie? Kałamarz? Co ty? Nie, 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 nie. Lecimy teraz do Momo. Teraz niech Momo przynajmniej to obślizłe i tak dalej niesie, a nie. Żeś połamał, teraz masz. Dobra, teraz tylko pytanie, czy to będzie pod pomoc, czy pod misję? Raczej chyba pomoc.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Yy, dobra. Pomoc.
Przesunęłam wiosło bliżej. Będziesz tak miły i pomożesz mi je wyciągnąć?
Momo mówi tak.
<laughs> I mamy Mudzina! <laughs> Dawaj, dawaj, prowadź go teraz. <laughs> Jest mokre i brudne, to niech on teraz za to, że złamał dźwignię nosi. <laughs> No dawaj. A jemu to nie przeszkadza, czy mokre, czy nie mokre, czy brudne, nie brudne. Fajne wiosło za to ma.
No to teraz z tym wiosłem trzeba będzie chyba jakoś, nie wiem, gdzieś pola skurcze rąbany. Czyli tutaj raczej już nic po nas, to idziemy tam dalej. I zobaczymy, czy może przez tamto przejście jakoś będziemy mogli przejść, czy najwyraźniej no po prostu te wiosło posłuży jako dźwignia? No czekajcie, pogadamy z nim.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
I teraz albo pomoc, albo misja. Raczej misja.
Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Nie.
Mamut to...
Jaskinia.
Momo...
Nie, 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 nie.
Momo. Momo, jest je...
Jeszcze.
Momo słucha.
Momo, muszę teraz...
A kurczę, Felek, to trzeba słuchać.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Dobra, te, to, no to pomoc.
Pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
Momo mówi tak, Momo silny.
A, da radę teraz? W sumie nie zdziwiłem się, ale jak on chce to wiosło, najpierw będzie musiał jakoś połamać, żeby tylko kij z niego został. Może po prostu tak włoży? Włoży tak o, strongman, kurde, silny chłopak. O, proszę. O, pchoj. A, dobry jest. Okej.
Mm, Momo bardzo silny.
Dziękuję, Momo.
No dobra, otworzyła się zapora. Teraz teoretycznie powinna woda stąd się, że tak powiem, odlać, czy tam rozlać mniej więcej. I powinniśmy już spokojnie przejść tamtym przejściem chyba do tej jaskini, mi się wydaje. Już powinno być mniej wody, tylko tak wiecie, po kolana, więc powinniśmy dać radę. Oczywiście, że tak. Patrz. Elegancko, kurcz. Fajnie pomyślane w sumie ta zagadka. Dobra, jest i jaskinia, więc come on. Jesteśmy w jaskini, w jaskini jest zawsze jakoś... Jeszcze akurat w tej jeszcze tak ciemno nie jest. A... Dobra, tutaj jest przejście, to chodźmy. O, trzeba, trzeba musi się przypatrzyć, co to będzie? Mamut, maskotka, o proszę. Dalej coś trzeba iść, czy przyjść do Momo i się go spytać, co to jest w ogóle? Coś mi się wydaje, że on jest znawcą mamutów, więc trzeba raczej u niego posiąść tą wiedzę. No zobaczymy. No, Momo, teraz będziesz się bawił, kurczę, tak nie wiem. E, w znawcę zabawek. Biegaj, biegaj, Kate. No.
O, proszę bardzo, znowu tylko telefonik.
Halo?
Kate, to ty?
Tak. A myślisz, że niby kto?
Nie poznałam twojego głosu, to chyba przez tę odległość. Opowiadaj, jak ci się wiedzie w Europie? Szczęściara z ciebie, co? Mi nigdy nie zdarzają się takie niespodzianki.
No wiesz, wszystko co dotychczas widziałam w Europie to mała wieś, a do tego nie grzesząca gościnnością. Na domiar tego cała sprawa komplikuje się, bo pojawił się ni stąd, ni zowąd spadkobierca, a ja muszę go odnaleźć.
Wiem, rozmawiałam z Lynn, która wpadła na Jossa i wpadli razem na kawę. Nie był zbyt szczęśliwy. Jutro spotyka się z klientem, a kiedy Marson mu powie, że sprzedaż jeszcze nie doszła do skutku... Och, ciesz się, że będziesz po drugiej stronie oceanu, gdy zacznie się afera.
Tak, rozumiem. A co u ciebie? Jak tam w pracy?
Patrz, z mamą nie ma, nie ma czasu gadać, a z koleżanką to jak najbardziej, nie?
Przegraliśmy proces Feralu. Pracowałam pięć miesięcy nad tą głupią sprawą.
<laughs>
Pamiętam.
Na poprawienie nastroju poszłam do Bloomingdale'a.
No, mamuśka sama się tutaj narzuca.
Wczoraj zaczęła się wyprzedaż.
Och, szczęściara.
Było wspaniale, Katie. Pamiętasz tę błękitną bluzkę z jedwabiu, która mi się podobała? Zgadnij, za ile ją kupiłam.
Nie wiem, za dwieście pięćdziesiąt, dwieście...
Za sto czterdzieści dolarów. Wracaj tu szybko, to razem pójdziemy na zakupy.
Gdyby to ode mnie zależało. Słuchaj, muszę kończyć.
Zadzwoń szybko, chcę znać każdy szczegół twojej wspaniałej przygody.
Nie żartuj, uważaj na siebie.
Ty też.
Ty też.
Dobrze będę.
Ty też. Dobra. Eee, teraz co mamy dalej robić? Kurczę, Felek. Momo gdzieś nam... Też nie, Momo tutaj był, przy zaporze chyba. Tak? Nie, nie ma go, kurczę, Felek. No to gdzie jest Momo? Tutaj na pewno nie, może trzeba się wrócić. A ty kurczę, no on tu powinien chyba stać. Gdzieś po las. Czekajcie, zobaczmy tutaj, jeśli nie, to wracamy tam, gdzie była ta łódź. Może on gdzieś przy łodzi czeka, nie. Tutaj wątpliwa sprawa w sumie. Dobra, to idziemy teraz tędy i szukamy Momo. Bo raczej ten mamut to lalka mamuta. Co dalej, to szczerze nie mam pojęcia. Ale pewnie coś fajnego. Chyba trzeba jednak wrócić, wiecie? Dobra. No, ale Momo też nie powiedział, kurczę, Felek, jakoś tak ni A, ni B, ni C, że, że gdzieś leci, nie? Dobra. Wrócimy może do w ogóle z kimś trzeba będzie pogadać. O, tędy jest przejście. Wracaj teraz całą drogę, spoko. Lalka mamuta, żeśmy przyszli tędy. O, o, dobra, dobra, biegaj.
E, tak, to jest ten mościk. Jeśli nie znajdziemy Momo, to spytam się w ogóle obojętnie kogo w sumie. A mam nadzieję, że Momo gdzieś tu będzie. Aczkolwiek nie wiem. Na pewno spytam się barmana. Znaczy recepcjonisty, sorry. Się pomyliło, kurczę, felek. A jak nie recepcjonisty, to wrócimy się do tamtego ogrodu, gdzie żeśmy drabiną wchodzili do tego domu całego. I tej ogrodniczki może jakoś spytamy, czy coś. Aczkolwiek szczerze powiedziawszy, wątpliwa sprawa. Mogę i tak się założyć, że robię nie tak, co trzeba, no ale niestety. Trzeba jakąś tą zagadkę rozwiązać, nie? Czekajcie, pójdźmy może do kościoła, może tam się w końcu otworzyło, no bo ona mówiła, że tak ma kurczę felek czekać, aż się pogrzeb skończy, no to już kilka godzin gram, już jakiś czas. Kilka już questów było, więc wydaje mi się, że już ta msza powinna się skończyć.